Ho, ho, ho! Witam Was w odcinku mikołajkowym. Niestety w tym roku nie mamy śniegu, ale prezenty i tak zostaną dostarczone. Wiem, że zdarzają się też niegrzeczni pasażerowie, więc mam przygotowane dla nich rózgi. Zaczniemy sobie od udekorowania samochodu, ponieważ tradycyjnie zamieni się on dzisiaj w sanio renifera. Zamówiłam sobie w internecie tu takie zagłówki mikołajkowe. Tutaj jeden dla mnie. Jak myślisz, elfie będą dobre, czy to tak podwinąć?
Podwij.
Dobrze. Damy jeszcze tutaj na ten. W ogóle muszę wam, wam powiedzieć, że ostatnio zasnęłam sobie w, na kanapie w salonie. Się przebudziłam po godzinie i do dzisiaj mnie boli kark. Albo się przewiałam, nie wiem, ciężko stwierdzić. Każdy renifer ma tu swoje rogi. Proszę bardzo, elfie, do góry. I patrzcie, teraz jest tak przyciśnięte, że ja sobie mogę jechać, one nie wypadną, ale jak ktoś by otworzył okno, ja pojadę, one wtedy spadną, więc ja mam tutaj na szczęście w GoEfci blokadę. Jak jakiś pasażer będzie chciał otwarte okno, to ja mu po prostu otworzę z przodu. Jeżeli chodzi o nosek, to ustawiamy go dość wysoko, żeby nie zasłonił czujnika, który jest w znaczku Toyoty. Pewnie się zastanawiacie, co to jest za słodziak, a to jest po prostu ubranko na gałę od zmieniania biegów. <laughs> Słodki. Tu mamy takie nóżki elfa wyhaczone z Action i ja sobie tutaj y, zahaczę o, o nawiew. Fajne, nie? Mam też takie lampki LEDowe do montażu, ale najpierw sprawdzę, czy one w ogóle działają. Przyklejam teraz naklejki z płatkami śniegu <laughs> i już życzę przyszłym nam powodzenia w ściąganiu tego. Jak widzicie, przygotowałam masę gadżetów, ale mam jeden gadżet, który jest ze mną przez cały rok. Są to oczywiście Omevo EVA dywaniki. Jeśli macie problem, co kupić pod choinkę, to idealnie trafiliście, bo tak się składa, że jestem ekspertem od prezentów. Możecie zaprojektować swoje Omevo EVA dywaniki w prostym konfiguratorze lub podarować swojemu najbliższemu voucher. Jeżeli złożycie swoje zamówienie do dwunastego grudnia, to firma Omevo daje gwarancję dostarczenia prezentów przed świętami. Słuchajcie, ja jeżdżę przez cały rok. Śnieg, błoto, piasek i powiem Wam jedno. Omevo EVA dywaniki to jest taka magia, której nawet elfy nie ogarniają. Spodobają się każdemu gadżeciarzowi, ponieważ są w stu procentach dopasowane pod wybrany samochód. Nie nasiąkają wodą i nic nie wylewa się na boki. Kanaliki przechowują brud, dzięki temu wnętrze pojazdu jest zawsze czyste. A jak coś się pobrudzi, to ja hop, wytrzepuję, przepłukuję i są czyste. Wejdź na stronę ewa dywaniki kropka p l, wpisz mój kod taksi i spraw prezent sobie lub najbliższym. A teraz wracam do roboty, bo prezenty same się nie rozwiozą. Dobrze, moje małe elfiątka, jedziemy po pierwszy kurs, po pana Michała i lecimy na Bonarkę. No i to jest komfort, ale Wam powiem, że ja nie łapię dzisiaj komfortów, tylko jestem na wszystkich kategoriach. No i taka mała ciekawostka, pisałam o tym ostatnio na moim Facebooku, do którego Was zapraszam, jak jeszcze tam nie jesteście, że Uber wycofał jakby kategorię priorytet, znaczy ta kategoria jest, ale ją jakby skompresował w Uber Xa i także skończyło się filtrowanie kursów, że jazda na samym komforcie i priorytecie. Ho, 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 dzień dobry!
Dzień dobry.
Dzień dobry. A czy byliście grzeczni w tym roku?
Córka nie, ja tak.
<laughs> Proszę, po cukierku. Mieszanka krakowska, proszę się poczęstować.
Dziękujemy bardzo.
Okej, i lecimy. I do Bonarki tam było, nie?
E, do Bonarki, tak, dokładnie.
Dobra.
Dzisiaj tam wydarzenie jest.
Jakie wydarzenie?
E, ekipa, baza, faza.
A, w sensie, że oni będą tam fizycznie, czy... Bo wiem, że ten sklep otwierają.
Tak, fizycznie i, i otwierają sklep i ogólnie będą fizycznie. No i córka.
Aha, no dobra.
Dlatego <laughs> jedziemy.
Dobrze, tu pan Michał dostarczony i mamy następny kurs. O, też po pana Michała. Okej, fajnie, super. Czyli mamy festiwal ekipy, znaczy festiwal ekipy, no jakieś spotkania ekipy, bo widziałam właśnie na Facebooku, że otwierają sklep, Baza, Faza, coś takiego, znaczy ekipa ogólnie. Także spoko. Friz umie w marketing. A tutaj pewnie się zastanawiacie, bo wszedł mi tata z córką i ja się zapytałam, czy byli grzeczni w tym roku. No i tata powiedział, że on tak, a jego córka nie. No i dlaczego jej nie dałam rózgę? No to powiem Wam, że czułabym się jak ostatnia świnia, <laughs> jakbym tatowi dała cuksa, e, dziewczynce rózgę. E, I to dlatego, że tak jej tata powiedział, ona sama za siebie nie powiedziała, więc po prostu postanowiłam, że, no, że oboje dostaną cukierki. No myślę, że tutaj tata żartował, ale no wiemy, że czasami e, dzieciaki mogą nie skumać tego żartu, no nie wiem, po prostu postanowiłam, że dam im cuksy. No i taka ciekawostka, którą odkryłam tutaj przy tym kursie, na ulicy Centralnej, jak jest ten Orlen i wjazd w Nowohucką, no to postawili te progi, czyli po prostu kiedyś e, oficjalnie nie można było, ale ludzie sobie po prostu zjeżdżając z Nowohuckiej w Centralną, skręcali nielegalnie w Orlen. Teraz jest to dużo trudniejsze, ale nie niemożliwe, bo akurat jak staliśmy, to jechała policja na bombach, którą trzeba było przepuścić, chciała tam jechać. No i dało się, nie? Tylko trzeba powoli, trzeba też po prostu mieć chyba auto. Nie wiem, czy ja bym Go F czy przyjechała z takimi progami. Nie no, myślę, żeby się dało, ale chyba bym nie zaryzykowała. Może bym mogła wjechać, ale nie za bardzo. Jakby on trochę się podsunął do przodu. Może mu mrugnę, co? A, to nie ten, to nie to. Nie, nie skumał, nie skumał totalnie. A miejsce miał... Ho, ho, ho!
Dzień dobry, cześć, ale, ale super autko, świetnie przy, przystrojone.
Wesołych Mikołajek! Cześć! Dzięki! To nie jest auto, to są sanie. A powiedz mi, byłeś grzeczny w tym roku?
Ja zawsze jestem grzeczny.
Dobra, no to mały prezent ode mnie, proszę bardzo.
O, dziękuję ślicznie.
<laughs>
Ja, jak fajnie, jak słodko, ale się nie spodziewałem, ale mi to dzień zrobiło.
O, no to...
Mega inicjatywa.
A jak chcesz, to możesz sobie tu wyskoczyć nawet.
To dziękuję ślicznie.
Dzięki, cześć! Tu mam taki problem, że to jest pan Irving, Irving przez V. Nie będę się pytać, czy był grzeczny, bo nie wiem, czy w jego kraju tak się pyta, tylko po prostu powiem e, some sweets for you.
Ale ma pani tutaj pięknie.
A, dziękuję bardzo.
O.
Ho, ho, ho!
Tak.
Czy byliście grzeczni w tym roku?
Byliśmy.
To proszę się poczęstować coś słodkiego od Mikołaja.
O nie.
Dobrze, kolejny miły kursik. I teraz po panią Paulinę lecimy. Pytanko, czy nie lepiej... Dobra, chyba tu będzie szybciej. Ogólnie to mam nadzieję, że dzisiaj mało będę miała czterech pasażerów, tylko raczej tak maks dwóch. Znaczy nie, no po prostu wtedy się to weźmie pod nogi, ale kurczę, mam trochę tego Majdanu, nie powiem. Wow, wow, panie, tak pan się cofasz pod mój samochód. Ho, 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 witam w mojej świątecznej taksówce.
Super, super auto.
A czy pani Paulinka była grzeczna w tym roku? To proszę, mikołajkowy prezencik.
Jezu, dziękuję ślicznie.
Ulubiony smak, dobry smak, bo można wymienić, tak?
Tak, nie, w sumie nawet idealnie.
No to super. Tutaj się wcześniej zatrzymaliśmy na prośbę pasażerki i teraz...
Nowa wiadomość o Szerif, jestem w dużym hotelu.
O. No dobra, no to lecimy. Okej, zaraz będę i tu to nie wygląda, jakby to był duży hotel jakiś, tylko bardziej jakieś przedszkole albo szkoła, ale...
Nowa wiadomość o Szerif, czekać.
Czekać, dobra, czekać. Okej, uh, I have some sweets for you. Merry Christmas.
Thank you.
Sweets, yeah.
This is uh, very nice from you.
<laughs> Pan szeryf był z Egiptu. I lecimy po pana Davida. Aha, trzy minuty wolniej. Dobra, no to ufam tutaj y, nawigacji. Kraków zdecydowanie nie jest świątecznym miastem, nie ma tego klimatu z tymi rozkopami. Znaczy, no może na rynku jest, ale tutaj tak się prezentuje. Ja tu widzę, że kurs z panem Dawidem będzie się zaczynał spod parku Zaczarowanej Dorożki. Dobra, Mikołaj musi się nawodnić, żeby potem był kontencik z latania po łazienkach. Panie Dawidzie, where are you?
Dzień dobry.
Dzień dobry, ho, ho, ho.
Przepraszam najmocniej za spóźnienie, ale klimatycznie fajnie.
Spoko. Tak. Że, a czy pan Dawid był grzeczny w tym roku?
Byłem.
Dobra, to proszę się poczęstować.
<laughs>
Od Mikołaja na Mikołajki.
Dziękuję bardzo. Jeszcze klasyczna mieszanka.
<laughs> No, właśnie jak co roku.
<laughs> Mogę zdjęcie zrobić?
Pewka!
<laughs> Proszę się uśmiechnąć. Super. Dziękuję bardzo.
Gitara, spoko. I na Grzegórzecką będzie.
Tak, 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 no.
Dobra. Dzięki wielkie.
Dziękuję bardzo pani serdecznie.
Dobra, tutaj za kurs szesnaście osiemdziesiąt, a pan mi dał dwie dyszki. Na, na, na. Nic się nie świeci, znaczy tylko się ten czas oczekiwania świeci, nie? Ja już mam sto dziesięć złotych. Okej, lecimy po panią Asię. O, a co tu tyle policji jest? Powiem wam, Elfiątka, że fajny chłopak, z którym teraz jechałam, pan Dawid. E, taki mój vibe, fajnie mi się rozmawiało. I rozmawialiśmy właśnie o nartach, o stoku, bo planujemy z Mateuszem się wybrać. I ja co prawda jeździłam na nartach, on też, ale on by chciał spróbować na snowboardzie. I ja trochę byłam sceptycznie nastawiona, ale tutaj jak z panem Dawidem porozmawiałam, to może mniej już jestem.
<laughs> Ale koniecznie z jakimś instruktorem, także jak macie jakieś namiary na jakiegoś fajnego instruktora od snowboardu albo gdzie takiego szukać, bo podobno prywatnie jak się zagada, to jest, no to jest taniej, nie? Bo bez tam pośredników to możecie dawać znać. Patrz, jaki skuter z dwoma oponami z przodu. Ciekawe, o co chodzi, czy to jest wtedy takie bardziej stabilniejsze, ale to, co ja bym się chciała od Was dowiedzieć, to czy dostaliście coś na Mikołaja i co to było? Dawajcie znać. Ja sobie tak elegancko skróciłam przez Galerię Kazimierz. Zamiast półtora kilometra, no to mamy jeden. Ho, ho, ho! Witam w mojej świątecznej taksówce.
Jezu, ja tyle na ciebie polowałam!
<laughs> No to super się składa.
Na TikToku cię oglądam.
A czy byłyście grzeczne w tym roku?
Byłyśmy.
Byłyśmy. To proszę się poczęstować. Tylko wziąć ulubiony smak, albo kilka nawet.
O, to dzięki wielkie, wziąłam sobie jednego.
Tym...
Ja cię nie wierzę, że cię widzę na Ej, ale outfit też masz wypasiony.
<laughs> Dzięki. No ja tak co roku właśnie jeżdżę w stroju Mikołaja. Co Mikołajki.
Jezu, ja tylko patrzę, ja już zobaczyłam zdjęcie i nazwę, to ja już wiedziałam. Ewelka Taxi Driverka i, i już tam skakała.
I lecimy po pana Andrii. Dobra, Andrii jest tutaj na przystanku autobusowym chyba, bo nie widzę tutaj w sumie. To jeszcze takie pytanie na koniec, czy pan Andrii był grzeczny w tym roku?
E, nie.
Nie, nie był pan grzeczny?
Nie.
A dla niegrzecznych rózgę, więc proszę rózgę od Mikołaja. Dobrze, to dziękuję bardzo, miłego dnia. I mamy pierwszą rózgę rozdaną. Dzień dobry, ho, ho, ho! Czy pani Kasia była grzeczna w tym roku?
Byłam. Bardzo.
No to dobrze, no to prezencik od Mikołaja, proszę sobie wziąć ulubiony smak z mieszanki krakowskiej, albo nawet kilka.
A, dziękuję. Tak popatrzyłam na Ubera i coś mi świtało, ale tak nie wiedziałam, z której strony.
O, okej.
Ale mega fajnie w środku masz teraz.
Dzięki. Okej, super, już z panią Katarzyną zakończyliśmy i lecimy po Nata. No, pięć minut, dobra, no to elegancko.
Dzień dobry.
Dzień dobry, na jakie imię?
Na to, na to.
Aha, dobra. Czy pani była grzeczna w tym roku?
No?
To proszę się poczęstować cukierkiem.
O, dziękuję bardzo.
Ech.
Dziękuję. To tak każdy Uber ma?
Nie.
Ale to wow. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, dobranoc.
Dobranoc, miłych świąt.
Dziękuję bardzo nawzajem. I lecimy po panią Agatkę. Pani Agatka już czeka. Pani Agatka już chyba czeka. Hmm, hmm, hmm. Fajnie by było, jakby czekała, a jak nie, no to ja sobie tu w takim razie zawrócę, bo to jest ulica Lwowska, także ja i tak tutaj muszę zawrócić, a żeby po prostu nie marnować czasu, ona niech sobie wyjdzie. Okej, dobra, dobra. Była pani grzeczna w tym roku?
A nie wiem, chyba tak.
Chyba tak? No to proszę cukierka.
Dla mnie cukierek?
Tak, mieszanka krakowska.
Dziękuję.
Dobry smak, bo można sobie wziąć więcej albo wymienić.
E, nie, chyba mi pasuje.
Tak, dobra, dobra.
Pomarańczowy, zjem sobie za chwilkę, no.
No to super.
Ekstra, dziękuję ślicznie. Nocka dzisiaj nie.
Nie, ja tak do dwudziestej będę jeździć.
O, spoko.
Potem mąż wsiada.
A, w ten sam ten wóz?
Ten sam wóz, no.
Fajnie, właśnie fajny bardzo. Podoba mi się ta, to, to sklepienie <laughs> gwiazdkowe.
<laughs> No.
Ekstra. Że pani cały strój ma taki onesie, czy jak? Ale trzeba, ciepło przynajmniej jest w nim.
Tak, to jest taka piżamka, no. Ale w sumie musiałam w tym, no bo ja co roku mam taką tradycję, że jeżdżę, ale musiałam w tym roku kupić nowy strój, bałam się, że go nie znajdę, ale był.
Aha.
Bo ostatnio yy, pram i w za ciepłej wodzie chyba i po prostu mi się, nie, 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 to ten, ten biały był, nie, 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 ten biały był różowy.
Co? Skurczył się? Skulkował. A, odbarwiło od reszty ten, no tak.
Tak, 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 tak.
A to zawsze tak tematycznie? Na Halloween też był jakiś strój, czy...
Tak, no na Halloween byłam wiedźmą.
No, super, ekstra.
<laughs> Dobrze, tu już pani Agatka wysadzona, piąteczka i idziemy po panią Alicję. I ojej, to chyba jakiś przystanek jest, nie? To mam nadzieję, że będzie na mnie czekać, bo jak nie, to trochę lipa. Tutaj będziemy skręcać w prawo i patrzcie, muszę zrobić takiego zawijasa, żeby tam skończyć. A jakbym była komunikacją miejską, to mogłabym z pasa na wprost tutaj skręcić w lewo, ale niestety nie jestem. Czuję lekki stresik, bo po mojej lewej stronie jest Policka. Ja jestem na buspasie, a pani Alicja jest na przystanku. Ale dobra, <laughs> nie no, myślę, że nie są takimi chamami. Powiedzcie mi w ogóle, czy ktoś z Was dostał mandat za odbieranie pasażera z przystanku autobusowego? Chociaż wiecie, tutaj chyba jest zjazd, wjazd też w bok. Najgorzej jak pasażer stoi na początku przystanku autobusowego. Ja i tak się nie zatrzymuję tam, gdzie on chce raczej, tylko podjeżdżam na sam koniec, ponieważ zanim ona wsiądzie, to jest duża szansa, że autobus za mną stanie i oni, oni się strasznie denerwują wtedy i trąbią. Dzień dobry! Ho, ho, ho!
Dobry, ale fajny Mikołaj!
<laughs>
Ale jeszcze tak, normalnie to jest tak, jak święta, święta, pamiętasz?
Ale super! I pani znowu za Mikołaja przebrana.
Nie no, super!
Tak!
Na razie nie wrócę.
Czy jedzie?
No jedź.
No, żeby chociaż był sprytny, bo jak już się wkurza.
Ale on jeszcze z pretensją do mnie, że ja mu...
A to wjeżdżanie na swój pas.
Ale on, on ze środkowego pasa chciał wjechać na
No
Skrajnie na
narodowy i zajechał mi, no to ja mu zatrąbiłam, on do mnie jeszcze z mordą.
dokładnie, jeszcze... No dlatego ja nie dziwię się, że się nieraz kierowcy kłócą.
Ale jakaś S K w ogóle.
Ze Śląska, no to, to jego...
Nie wiedzą sami.
To, a przecież na Śląsku mają te same zasady, no nie?
Masakra. Ja, ja rozumiem, że tam można komuś zajechać przypadkowo, ale no wkurzył mnie, że do mnie z mordą wyjechał.
Tak.
Yy, I pytanko, czy panie były grzeczne w tym roku?
Grzeczne.
No to proszę,
Ja to już nie wiem, ja już z tych nerwów to już...
No patrz, jaka fajna.
proszę się poczęstować.
Ja jeszcze.
Dziękujemy.
Dzięki śliczne. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego dobrego.
Spoczko, dzięki, wszystkiego dobrego. Ja już mam sto dziewięćdziesiąt sześć złotych. Patrzcie w ogóle, jak tu się świeci. Ale oczywiście jestem jak Mojżesz, który rozstępuje Morze Czerwone i, i mnożnik jest tam, gdzie nie, nie tam, gdzie ja jestem, czyli tutaj całe, nie? A ja jestem w środku, bez mnożnika. Mam piętnaście złotych w napiwkach w aplikacji i tutaj świnkę miałam pustą, to już mi pani chyba Pani Nat, Nata wrzucała jakąś tam do świnki, potem sprawdzimy. No, czyli rozdałam tylko jedną rózgę, a mam tych rózg dziesięć, teraz dziewięć, więc w sumie wszyscy pasażerowie byli grzeczni w tym roku. Ale chciałam Wam w ogóle powiedzieć, że ostatnio odkryłam na Prime film, który myślę, że może być fajny, taki świąteczny, ale nie wiem, bo po prostu zaczęłam go oglądać, tak pierwsze pięć minut fajnie się zapowiadało, więc stwierdziłam, że dobra, wyłączam go i obejrzę go wspólnie z Mateuszem. I nazywa się, chyba się nazywa Święta Inaczej. Tam gra Wiktoria Gąsiewska, ta co gra w rodzince kropka p l. Więc jak szukacie jakiegoś filmu na święta, możecie sobie obczaić. Wydaje mi się, że może być fajny. Ale ten tydzień mieliśmy taki mocny, naprawdę, i Mateusz bardzo dużo jeździł, bo miał te bonusy i robił dla Was ten materiał, także naprawdę no, się napracował. I jeszcze, jeszcze <laughs> tydzień się nie skończył, ale przyszły tydzień, no to chcemy sobie zrobić taki troszkę luźniejszy. I na pewno bym chciała pojechać do kina na Zwierzogród dwa, bo po pierwsze oglądałam pierwszą część, mi się bardzo podobało, tutaj Mateuszowi teraz puściłam ostatnio i też mu się podobało. I po drugie ja kocham oglądać bajki i <laughs> kupimy sobie karmelowy popcorn, znaczy pół na pół, bo Mateusz woli solony, ja karmelowy, no i pójdziemy sobie na bajeczkę.
It's amazing!
Yeah. Merry Christmas, some sweets for you!
Oh. Wow! Oh, oh, thank you!
O, kurde, mam marzenie, żeby na hutę jechać. Dobra, złapałam pana Mateusza. Teraz tak, muszę tu wykręcić jakoś. Dobra, wyprosiłam sobie i Matka Boska Uberowska dała mi kurs na hutę, na drugiego pułku lotniczego. Dobra, dzięki. Z minusów tego kursu jest to, że jest spod forum od tej nielegalnej strony, czyli tam Uber rzutuje, no bo generalnie wjazd jest płatny, no i w każdym razie Uber rzutuje tutaj przed bramkami. No i niby jest jako tako, jak się tak na dziko zatrzymać, no nie? Problem pojawia się, jak czekasz na tego pasażera i problem pojawia się wtedy, bo czasami tam y, policja faktycznie łapie złoczyńców, którzy tam się zatrzymują. Więc ja mam taki plan, że po prostu oczy już szeroko otwarte, podjeżdżam, jak nikogo nie będzie. Jak go też nie będzie, no to ja nie wiem, nie wiem jakie tam będą warunki, ale, ale nie będę chyba czekać jakoś. Nie wiem. Ja w ogóle z tej mieszanki krakowskiej też korzystam. Zjadłam sobie już dwa cuksy. Nie wiem, lubię ją. Kurczę, kiedyś tak nie doceniałam jej, ale teraz uważam, że jest przepyszna ta galaretka. Tylko ja mam takiego farta, że normalnie jak wkładam tą rękę w ciemno, no to wyciągam ananasowego, a ja nie lubię ananasowego. Wyciągłam pięć pod rząd ananasowych, nie? No dzisiaj mam trochę takiego peszka w życiu. Mam nadzieję, że pan Mateusz będzie fajnym, spoko ziomalem. O, cytrynowego sobie wyciągłam. Cytrynowy to jest taki, też go tak średnio lubię, ale już lepszy niż ananasowy. Nie ma jego lokalizacji, więc chyba nie wiem, czy nie będę od razu uciekać. No, ale tu tak też naukowo chcę Wam pokazać, jak to wygląda. O, czeka już na mnie. Ho, ho, ho!
Cześć.
Cześć, witam w moich saniach świątecznych. Grzeczny byłeś w tym roku?
No troszkę.
Troszkę, no to proszę.
O kurczę, dzięki.
Proszę sobie ulubiony smak wybrać, albo kilka.
Nie, co ty, losuję.
No dobra.
Dzięki.
Pomarańczka, super.
Elegancko, może być.
Dobra.
Jak tam? Nagrywasz cały czas?
No, dzisiaj robię taki odcinek mikołajkowy.
Spoko, spoko.
Ale ja tak dzisiaj już raczej kończę, bo mm, oddaję samochód mężowi.
Aha, no bo to jest... <laughs>
<laughs> I on jedzie, wjeżdża na nockę.
A, okej.
Okejka. I lecimy po panią Klaudię. Dobry wieczór. Ho, ho, ho! <laughs> Czy pani Klaudia była grzeczna w tym roku?
No pewnie, że tak.
To proszę się poczęstować coś na słodko.
Dziękuję. To pierwszy dzisiaj prezent od Mikołaja.
O!
Super, dziękuję bardzo.
<laughs> Super, to dzięki wielkie, udanych zakupów, żeby pani sobie jakiś fajny prezent znalazła.
Dziękuję bardzo. No mam nadzieję.
<laughs> I tutaj, o dziękuję, nie no super, dziękuję, Jezu, to i tak dużo naprawdę.
Gdzie się wkłada do tej świnki pieniążka? Mam tylko piątkę, przepraszam, mam wszystko na koncie. Ale i tak dziękuję bardzo.
Dziękuję, miłego dnia. Dobra, patrzcie, Kraków tutaj rozpalony prawie cały, ale to jest jakiś słaby mnożnik, bo leciały mi kursy tutaj z Krakowa i takie średnio, no za dwanaście kilometrów trzydzieści złotych to, no umówmy się, to nie jest kurs życia. O i gaśnie. Jestem pod Expo, pobrałam sobie bilecik, mam nadzieję, że tam jest te pierwsze dziesięć minut bezpłatnie czy coś, bo jak nie, to trochę lipa. Ho, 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 dzień dobry!
Dzień dobry. Oho, jakie tutaj luksusowe autko.
<laughs> Luksusowo. A czy pan Łukasz był grzeczny w tym roku?
No był, był.
Tak? No to proszę, proszę się poczęstować, tylko wziąć ulubiony smak.
Ale nie, bo ja tu nie mogę słodyczy.
Nie?
Nie, nie, ale dziękuję pięknie.
Aha, dobrze, rozumiem. To niestety nie, mo- może w przyszłym roku będzie jakaś wersja.
Nie, no kurde, takim Uberem to jeszcze nie jechałem.
<laughs>
Z Mikołajem w ogóle, wszystko cacy, piękny, super pomysł.
I lecimy po panią Alisę. I tutaj jeszcze dodatkowo muszę wam powiedzieć, że pan Łukasz był hojny i dał mi dwadzieścia złotych na piwku, także jupi jupi. <laughs> No, cukierki mi się zwróciły, bo na przykład mieszanka krakowska, powiem wam, że jest mega droga. I za trzy takie małe woreczki zapłaciłam chyba czterdzieści dwa złote, coś takiego. Czy woreczki, takie opakowanka, nie? Tam nie wiem ile było, nawet chyba pół kilo nie było, nie wiem, muszę sprawdzić. Witam w świątecznej taksówce i proszę po cukierku od Mikołaja.
Oho, dzięki, ale no proszę.
<laughs> A weź sobie też, myślałam, że ci mama wzięła.
Cześć Ewelina, uwielbiam twoje filmiki na TikToku, jesteś najlepsza.
Cześć! O, czekaj, masz, byłeś grzeczny w tym roku?
O! Proszę?
Byłeś grzeczny w tym roku?
Byłem grzeczny w tym roku, nawet wysłałem ci film, jak e, cię nagrałem gdzieś tam na e, Nowej Hucie. I wysłałem ci.
A, jak?
Komiks, to ja. Toksio, to ja jestem.
Toksio, dobra, to obczaję.
Wysłałem ci.
No pa, dzięki.
Dzięki!
Okej, lecimy po pana Tobiasza na osiedle Kalinowe, na Banacha, siedem kilometrów, w sumie dziesięć i za trzydzieści złotych na komforcie. Dzień dobry, cześć!
Pani Ewelina!
No.
Ja oglądałem na TikToku.
O, czy byliście grzeczni w tym roku?
Najgrzeczniejsi.
Ta, na pewno?
Byliśmy bardzo.
Tak? No to proszę się poczęstować, tylko
O,
Ja się kręcę.
proszę wziąć ulubione smaki, albo kilka nawet można.
Nie wiedziałem, że tak w Krakowie robisz.
super. No, widzisz.
Dziękuję bardzo.
<laughs>
Dziękuję bardzo. Zawsze chciałem z panią jechać.
Znam się, pa... Znam się pani Mikołaj trafiła, to naprawdę.
O! <laughs>
Akurat mi się pani wyświetlała chyba wczoraj, panią widziałem.
Serio? O!
To możemy porobić content, pojedziemy
<laughs> To róbcie!
No, banacha jedziemy.
Nie no, ale w ogóle jak tam? Wieczorek?
No bardzo dobrze.
Tak? No.
No piwka by wygrana, piwka to.
No, piwka się napijemy, będzie dobrze.
To taki kumpelski wypadzik.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Tylko kobieta się wdarła kogoś.
<laughs> No tak.
To
Dobra. I od razu mamy panią Wiktorię. Ho, ho, ho! Witam w mojej świątecznej taksówce. Czy była pani grzeczna w tym roku?
Byłam.
Proszę się poczęstować. Tu chyba centralna była, coś takiego.
O, wylosowałam swojego ulubionego cukierka.
Tak, jaki?
E, mieszanka krakowska, to jest cytryna? Cytryna, no.
Cytryna, no dobrze, dobrze. I pan Maciej. Też jakiś kruciaczek z panem Maciejem.
Dzień dobry, ale nam się trafiło, Jezu!
Dzień dobry, ho, ho! <laughs> Witam, dzień...
Ale ma pani fajne przyprawki.
Dziękuję. A czy byli państwo grzeczni w tym roku?
Bardzo, jak co roku.
To proszę do, na deser do tego ramena, czy co tam, sałatka?
O Jezu! A ja tak mówiłam, że mi się chce słodkie. Boże, dziękuję.
O, no to super, proszę bardzo.
Dziękuję, ale fajnie.
Dziękuję.
Jezu, tyle miałam okazji, po prostu tyle jeździmy tym Uberem, a nigdy nie trafiliśmy, ale w końcu. Ale to chyba dzisiaj prezent, no właśnie.
Mikołajki. Okej, jestem bez kursu. Ho, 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 Merry Christmas! Dobry wieczór. Czy pan Grzesiu był grzeczny w tym roku?
Bardzo.
No to dobra, to, to tutaj coś słodkiego od Mikołaja. Proszę sobie wybrać jakiś dobry smak. Albo nawet kilka, spoko.
Bardzo dziękuję. A to wezmę może dla kolegi.
Proszę bardzo.
Dziękuję.
Już wysadziłam pana Grzegorza, mam kolejny kursik. Powiem wam, że jestem w takim lekkim szoku, bo Dobrego Pasterza już jest otwarte. Ja tak w sumie nie śledzę za bardzo tych wiadomości i tak dalej, ale sobie już tutaj podjechałam pod Multikino, nie musiałam dojeżdżać przez Bora Komorowskiego, tylko normalnie przez Dobrego Pasterza. Więc jestem mega happy. Ho, ho, ho!
Jak cudnie!
Zapraszam do sań Mikołaja. Czy panie były grzeczne w tym roku?
Pani, ja znam panią! Z internetu, z, z tego, z TikToka widziałam na TikTokach na tym, no.
O! Tak! A czy panie były grzeczne w tym roku?
Byłyśmy.
Tak, no to proszę się poczęstować coś słodkiego.
O, dziękuję. Zawsze sobie myślałam, że kiedyś z panią pojadę, bo widzę, że, że cię jeżdżą, tak, znam.
Tak? To teraz sprawdzimy, czy pani Marlena była grzeczna.
Dzień dobry.
Ho, ho, dzień dobry, zapraszam. Czy pani Marlenka była grzeczna w tym roku?
Byłam bardzo grzeczna.
To proszę.
O, dziękuję.
Od Mikołaja. E, ja to wam tylko chciałam pokazać, jakie są straszne korki. Godzina dwudziesta dwadzieścia dwa, a to dlatego, że cały czas przychodzą ludzie. Wow, patrzcie, ile to jest ludzi. Wow, polska kuchnia, Polish cuisine, czy to jest... Nie, chyba, oni chyba nie do kolejki do tego. Dzień dobry, ho, ho, ho! Czy pan Patryk był grzeczny w tym roku?
Ojej. Oczywiście, że tak.
No to proszę od Mikołaja, mamy prezencik.
Ojej. Dziękuję bardzo.
Dzisiaj czwartym transportem jadę, ale żaden tak nie wyglądał.
O, no to fajnie.
Jest pięknie.
Dobrze, jeżeli chodzi o podsumowanie, no to zrobiłam dwadzieścia sześć przejazdów, także całkiem sporo i zarobiłam czterysta dwadzieścia pięć netto, z czego czterdzieści cztery złote w aplikacji to były napiwki. Zrobiłam sto czterdzieści pięć kilometrów i jeszcze tutaj mam trochę napiwków w śwince, także podsumuję sobie, dodam sobie z tego. Dwie dyszki, które pan mi dał, wrzuciłam tutaj specjalnie. Ło, pięć, dziesięć. Czyli w śwince mieliśmy czterdzieści dwa złote, także nie jest źle, nie jest źle, jest super. Dobrze, moje elfiątka, na dzisiaj to tyle. Jeżeli Wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę. Możecie podbić ten film, napisać jakiś komentarz, a jak nie macie nic do dodania, to po prostu napiszcie, czy byliście grzecznymi dziećmi w tym roku dla zasięgów. Życzę Wam udanego tygodnia, do następnego vloga, cześć!